Pewnie wydaje wam się, że wiecie, kim jest papież. Może nawet znacie nazwiska i przybrane imiona kilku z nich. Jednak czy na pewno macie pojęcie, kim jest papież? Zobaczmy to zatem. Witam w cyklu Czego ci nie mówią.
Witam w cyklu Czego nie mówią ci chrześcijanie.
Na początek powiem, że papież jest królem, a Watykan królestwem, a dokładniej monarchią elekcyjną i teokratyczną. A ja naiwnie myślałem, że Królestwo Jezusa jest nie z tego świata. No cóż, myliłem się. Następcy Chrystusa mają zupełnie realne królestwo na tym świecie. O samym Watykanie zrobię osobny materiał, a będzie on pełen zaskakujących faktów. Wracamy jednak do papieża. Od wieków papieże byli powiązani z seksem. Sami korzystali z dziwek i oficjalnie korzystali z ich pieniędzy. Nie wierzysz? To popatrz. Jak uważacie, że to przeszłość, to poczekajcie na kolejne moje filmy. Według moich danych do dzisiaj dostojnicy kościelni zarządzają domami publicznymi w Watykanie i mają z nich korzyści finansowe, czyli są alfonsami. Może tak odczytywali opowieść o Jezusie i nierządnicy z Biblii? Kto wie? Przejdźmy do finansów. Papież oficjalnie ma do dyspozycji setki milionów, a mniej oficjalnie miliardów, co ujrzało światło dzienne choćby przy okazji prac komisji powołanej przez Franciszka, gdzie odkryto prawie półtora miliarda euro, których nie było w oficjalnym budżecie. Nadmienię tylko, że na kontach watykańskich było pięć miliardów euro, co w dwa tysiące dwunastym stwierdziła komisja badająca sprawę prania brudnych pieniędzy. No cóż, nie wiem, jak papież godzi te miliardy leżące sobie na kontach bankowych z umierającymi z głodu dziećmi, ale widocznie radzi sobie dość dobrze. Zatem wiemy, że papież to monarcha. I to dość bogaty, nawet bazując tylko na oficjalnych i upublicznionych danych. Ale czy wiecie, jaki jest oficjalny tytuł papieża? Pontifex Maximus. Możecie zapytać, a cóż to za dziwna nazwa na następcę Jezusa? Zatem następca Jezusa nosi tytuł pogańskiego najwyższego kapłana i cesarza rzymskiego? No cóż, tak. Ciekawe, co by powiedział sam Jezus ukrzyżowany przez Rzymian.
Papież jest władcą absolutnym i jego decyzje są ostatecznie i nie podlegają żadnym odwołaniom. Mam dla was zagadkę. Czy wiecie, kto może zostać takim papieżem? Mylicie się. Oto właściwa odpowiedź. Jednak katolickie media często kłamią bezczelnie w tej sprawie, ukrywając oczywiste fakty. To oczywiście bzdura i kłamstwo, mydlenie oczu i unikanie niewygodnej prawdy, że papieżem może zostać każdy z nas, bo przepisy prawa kanonicznego mówią tylko o tym, że jeśli wybrany elekt nie jest biskupem, to po wyborze nim zostanie. W ogóle to pomysł wyboru papieża przez grono kardynałów powstał tysiąc lat po Chrystusie. Datuje się on od czasów papieża Mikołaja i usankcjonowany był przez papieża Grzegorza. Odbywa się ono podczas tak zwanego konklawe. Jest to słowo pochodzenia łacińskiego na oznaczenie zamkniętego pomieszczenia. Czy wiecie, że papież jako jedyny człowiek na ziemi może być nieomylny? Tak, to prawda. Mało tego, jeśli tej prawdy nie uznajesz, to automatycznie zostajesz wykluczony jako katolik ze wspólnoty, gdyż jest to jeden z dogmatów wiary katolickiej. Zatem musimy w to wierzyć, żeby należeć do Kościoła katolickiego. Jeśli Was ten temat zainteresuje, przedstawię go dokładniej w innym materiale. To, że kobieta nie może być katolickim księdzem, to pewne wiecie. Ale czy wiecie, że kobieta może zostać kardynałem? Zatem czy może kobieta zostać papieżem? Nie. Kobieta nie może zostać papieżem. Zapytasz dlaczego? Ponieważ żeby pełnić obowiązki papieża, trzeba zostać biskupem Rzymu, czyli przyjąć święcenia kapłańskie. A to już jest zakazane przez naszego świętego papieża Polaka. Subujcie, lajkujcie i czekajcie na kolejne odcinki.